Są osoby, które słyszą głosy. Osoby, które wiecznie czują się obserwowane. Osoby, które przez konkretne emocje nie są w stanie normalnie funkcjonować. Jednak wyobraź sobie, że wychodzisz na ulicę, zaś każda osoba, która przykuwa twoją uwagę, to ta sama śledząca cię osoba, która ciągle zmienia swoją tożsamość, ubrania, a nawet maski. Zespół Fregoliego, choroba psychiczna z grupy urojeniowych. Gdybyś zmagał się z tą dolegliwością, wydawałoby ci się, a nawet byłbyś święcie przekonany, iż jedna ze znanych ci osób, bądź cała ich grupa, z jakiegoś powodu wciąż cię śledzi, zmieniając co chwilę swój wygląd, jak i tożsamość, chcąc pozostać dla ciebie nie do rozpoznania. Sytuacja może sięgać na tyle abstrakcyjnych poziomów, iż różnica w twarzy jakiejś osoby może być uznana za maskę. Im twarz obcego wydaje się bardziej odbiegać od twarzy, jaką chory kojarzy u podejrzanej osoby, tym więcej starań śledzący włożył w kamuflaż, co jeszcze bardziej zaognia sytuację. Mimo abstrakcji całej sytuacji choremu nie da się wytłumaczyć, iż to choroba. Nie da się pomóc. Im więcej logicznych argumentów przedstawimy, tym spaczony umysł uzna to za większy i lepiej rozplanowany spisek prześladującej go siły. Leczenie tego póki co jest niemożliwe. Ci wszyscy ludzie póki co nie mogą przestać widzieć w każdym napotkanym człowieku kogoś innego.